Chcesz przenieść swój biznes do sieci? Sprawdź, jakie platformy społecznościowe będą dla Twojej firmy najodpowiedniejsze.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure.
W ostatnim czasie sporo biznesów przenosi się do sieci. W niektórych przypadkach takie działanie było zaplanowane, w innych to pandemia wpłynęła na podjęcie takiej decyzji. Jeżeli i Ty masz zamiar przenieść swoją firmę do internetu, a co za tym idzie, zastanawiasz się, która platforma społecznościowa będzie odpowiednim miejscem dla Twojego biznesu, zapoznaj się z naszymi wskazówkami. Zanim wybierzesz portal społecznościowy, na którym będziesz promował swoją markę, zastanów się, czy Twoja grupa docelowa aktywnie korzysta z mediów społecznościowych. Zrób mały research i sprawdź, z jakich kanałów najczęściej korzysta. Sprawdź również, w jakich miejscach reklamuje się Twoja konkurencja. Pamiętaj także, że samo prowadzenie Facebooka nie wystarczy. Podczas prowadzenia Facebooka czy też Instagrama warto przeznaczyć pewien budżet na promocję. Bez płatnych reklam Twoje posty będą docierały do małego grona odbiorców. Dzięki reklamom zwiększysz zasięgi, co z pewnością przełoży się na pozyskanie nowych klientów. A zatem z jakich serwisów warto skorzystać? Przede wszystkim z Facebooka. Facebook to najpopularniejsza platforma społecznościowa, która nieustannie rozwija się poprzez wdrażanie nowych funkcji. Dzięki temu to właśnie w tym miejscu może działać praktycznie każda branża bez większych ograniczeń. Po drugie Instagram. Instagram to platforma społecznościowa, która w ostatnich latach całkowicie przejęła sieć. Znajdziesz tutaj sporą liczbę kont lifestyle'owych czy marek osobistych. Prowadzisz sklep? Sprzedawaj zatem swoje produkty za pośrednictwem tego medium. Kolejnym kanałem społecznościowym, na którym możesz działać, jest LinkedIn. Jest to serwis stricte biznesowy. Jeżeli chcesz pochwalić się najnowszą realizacją lub zadbać o personal branding, jest to miejsce dla Ciebie. Pinterest. Sporą liczbę kont stanowią tutaj firmy wnętrzarskie. Podobnie jak Instagram, Pinterest skupia się na zdjęciach. Użytkownicy za pomocą tzw. pinów zapisują tutaj swoje ulubione fotografie. To tylko kilka platform społecznościowych, na których możesz działać. Pamiętaj, aby przede wszystkim sprawdzić, czy Twoi odbiorcy korzystają z danego medium. A po więcej ciekawych informacji zapraszam na nasze kanały społecznościowe oraz stronę www.